Ona chce tańczyć ze mną dziś do rana. Ona jest piękna, rozlewamy szampana. Dziś noc jest nasza, nie mamy żadnych zasad. Szukamy wyjścia, seniorita i dama. Ona chce tańczyć ze mną dziś do rana. Ona jest piękna, rozlewamy szampana. Dziś noc jest nasza, nie mamy żadnych zasad. Szukamy wyjścia, seniorita i dama. Ona nagrywa ze mną do tego TikToki. Chciałaby tylko ze mną całą noc czułości. Na sobie Off-White i Cartier na wizji. Czuję wakacje i woń letniej chwili. Jej zapach Dior na bazie wanilii. Biorę na randkę
A więc siemano, witajcie, z tej strony oczywiście Hubert. Witam was na kanale Rolnicy z Podkarpacia. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mam znowu podpiętą mam rotacyjną. Tyle, że tym razem będziemy kosić sobie łęciny, trawska na ziemniaczysku. Także może być ciekawie. Kurna, znowu to rozkładaj. Ja pierdolę. Tu. Dobra. Teraz ino, żeby to naszło. Kurwa. Dobra. Na szczęście obyło się bez problemu z podpięciem. Ogólnie no tak średnio widzę, gdzie jechać, bo nic nie widać. Ole parkour, kurwa, dziot. Bo za bardzo też, no nie widzę, gdzie grządka jest i <laughs> nie wiem, gdzie jechać do końca. Najwyżej troszkę tam pognietę te ziemniaczki, ale to tam nie szkodzi. Niedługo już wykopki będą. Nie wiem, czy będzie jakiś vlog. Raczej vlogu nie będzie, bo to wiecie. Jakbym kopał sam, czy tam nawet z wujkiem, to by można coś było nagrać, ale że będzie więcej osób, to nie ma co się bawić z tym. O kurde.
Trzeba troszkę położyć, żeby nie cięła. <laughs> Rotacyjno będziemy ziemniaki kopać jak coś. Przywalimy do ziemi, talerze skierujemy w ziemię i tak upało, że matko bosko. Dobra, czekaj ta. Czy mogę tak jechać? Kurwa, gdzie jest grządka? Chyba jo. Tak prosto, na prost pojadę. Jak to tako. Dobra. To jest podpięte. To siedzi. To też stopki nie ma. No to lecimy. Dobra, na trójce pojedziemy, bo muli go trochę. O Jezu, jaka kurzawica! O kurwa! Ale kapustę utrę.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O ja pierdolę! Dobrze, że zauważyłem tego kołka. Co to było? Ja pierdolę. O kurwa, mać. Matko bosko. Żebyś patyka się przeciął. Dobra, będziemy żyć. O kurwa, jaka para.
Matko bosko, to jest... <laughs> Nieciekawie to się robi, tak szczerze. Jeśli jeszcze widzisz, po czym jedziesz, to git, ale... <laughs> Gorzej jak właśnie jest, jak nie widzisz, po czym jedziesz. Matko bosko, jaka zadyma. Masakra! Także jak sami widzicie, sucho w chuj. Ja pierdzielę, nie? Dobra.
Tutaj trzeba wykosić jeszcze. Ja pierdolę. Żeby tej kapusty nie uczesać, tak muszę jechać. Dobra. A troszkę ograniczę ten punkt.
O chuja. O, już sąsiad idzie, jak widzicie. Dobra, ja ściągam kamerkę, bo sąsiad idzie. Już pogadamy. Także widzimy się, kurwa, za chwilę. No więc witam ponownie. Jesteśmy na drugim polu. Kosimy sobie dalej. Tutaj akurat takie ciulowe pole, nie powiem. Bo jest pod górkę. A zaraz zobaczycie, dlaczego ciulowe. To zaraz będziecie wszystko wiedzieć. No i ogólnie to kurzy niemiłosiernie tutaj. Ja normalnie jestem cały biały w kurzu. Także no. Będzie ciekawie, nie? Będzie ciekawie. A to dlaczego dzisiaj się ciulowo robi? O kurwa! No właśnie dlatego. Hamulce widzisz mnie? Kurwa, cię nie widzę, break. Kurwa, stój, Edek! Ja pier... To jest właśnie kurwa to. Kurwa, sąsiad znowu przyszedł. Dobra. Kurwa. Ja jeba, nie? No ja pierdolę. Nie no, to jest kurwa masakra. Te hamulce trzeba jak najszybciej robić, bo kurwa niedługo tu do jakiejś tragedii dojdzie. Jeszcze muszę do sąsiada jechać, kosić jedno pole.
Także tam kiedyś może przy okazji się mu wykosić. Jak będziemy trawę kosić dla krowy. Także już będzie zajęcie na zimę. Wymiana pompy i robienie hamulców. Bo to kurwa tak nie będzie. To ja się boję po górkach jeździć. Nie wiem, jak tutaj to wykoszę, ale chuj. Dobra. Kurwa, jebana. Stój! Bożeż, kurwa, kurde. Dobra, chuj, tu się włączam i tyle. Kurwa. No. Dobra. Ja pierdzielę. Trzeba będzie raz pod górkę chyba wyjechać. O pierdzielę. Ale kłęby dymu idą, matko bosko. Kurwa, poli się. <laughs> Ja pierdolę, nic nie widzę. O mój Jezu. Ja pierdzielę, tu jedę. Sąsiady pomyślał, że się poli, kurwa, nie?
Kurwa, na kierownicę urwę. Może pociągnie, nie wiem, zobaczymy. Pa, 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 pa. Kosiarka robi z traktorem co chce, patrzcie. Znaczy tylko normalnie. Oj chuj, tak nie wycięte jest, ja pierdolę. O Boże. O Jezu. Co to, kurwa, kamień, ja pierdolę. Dobra. Jadę se na dół, już tutaj nie koszę. O, patrzcie na to, jak to jest tak ukurzony. Kamerka tak samo ukurzona. Patrzcie, jak ja normalnie, o. Patrz. Tu. Całe nogi. Patrzcie, jak jest w ogóle w środku ujebany. To było tak czyściutkie. Patrzcie, o. Tu szyby, a ja tyle go czyściłem. Ale dobra, to mniejsza o to. Tu jest kurna, dopiero akcja. Stój, Edek, stój, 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 stój. Stój, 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 stój. Jest, tam, kurwa. PHP. Ale wiecie, osłona jest, to tam można, nie? Gdyby bez osłony, to ja bym się nawet nie zbliżał. No, stój! Kurwa, trzeba zatrzymać, patrzcie. Teraz, o.
No bardzo dobra robota.
I gitara. <laughs> Dobra, trzeba to pościągać, bo już tak nie jedziemy nigdzie kosić, także niech porządek chociaż będzie troszkę. O jest.
Dobra, jedziemy do chałupy, bo... O Boże. Nie polecam w takich warunkach robić wam. Taka ciulo do dupy się robi. Jeszcze jak wiecie, macie jakiś ciągnik, który ma klimatyzację, szczelną kabinę, no to tak, to tam możecie robić, się nic nie dzieje. Ale kurwa, jak jeździcie 30, bez <laughs> klimatyzacji macie, o, otworzycie daszek i macie klimę, drzwi ściągniecie, jest też klima, to nie polecam wam, nie? Nie polecam. Nie polecam wam takiego czegoś robić. Dzisiaj we vlogu to by było na tyle. Także jeśli wam się spodobało, stawcie łapeczkę, subika. Dziękujemy za tyle subów na kanale. No to zostawcie oczywiście też dzwoneczek, żeby was żadne filmy nie ominęły. Ja nie wyglądam jakiś, nie wiem, nie wiadomo kto. Oba. Tutaj się nieciekawie robi. Trzeba zahamować, a ja nie mam czym hamować. Dobra, zahamowałem. Także to do kolejnego vloga, trzymajcie się, siemano.